Seria filmów Power Me tworzona jest we współpracy z marką Health Labs Care, producentem suplementów diety. Treningi z tego cyklu dodadzą Ci energii i zadbają o Twoje ciało i umysł. Trenuj razem z nami i zaproś do swojego życia zdrowie i moc.
Moi drodzy seniorzy, dzień dobry, tu Ola Żelazo. Zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy trening. Będzie to 15 minut dla brzucha, dla brzucha seniora. Wzmocnimy brzuch, poprawimy naszą postawę. Wszystkie ćwiczenia będą miały warianty początkujące, troszkę bardziej zaawansowane, ale każdy da radę, także nie ma na co czekać, działajmy i ćwiczmy. Rusz się, seniorze, chodź! Moi drodzy seniorzy, zaczniemy od delikatnego marszu. Te ćwiczenia, które wykonujemy, można też zrobić na siedząco, ale staramy się też wstać, mieć obok krzesło ewentualnie, żeby się wesprzeć, albo jakąś ścianę. Fajnie, jak uda nam się odrywać stopy od podłogi, od maty, od dywanu, wyciągamy boki tułowia, wyciągamy kręgosłup i zaczynamy również ruch ramionami, czyli łokcie do tyłu. No, niech się ciało rozgrzewa, przygotowuje do naszych dzisiejszych ćwiczeń, a dzisiejsze ćwiczenia będą skupione, uwaga, na naszym brzuchu. Żeby nie było oponki, żeby brzuch był zdrowy, żeby brzuch był mocny i podtrzymywał również nasz kręgosłup. Maszerujemy we własnym tempie. Jak mi się czasami zdarzy przyspieszyć, to nie musicie dosięgać mojego tempa, bo ja tak się czasami podekscytuję za bardzo, to zaczynam biec. Ale wiecie, robimy we własnym tempie. Cały czas sobie delikatnie maszerujemy, tak, staramy się oderwać całe stopy od maty i zaczynamy, zobaczcie, robić taki powolny ruch ramionami, nożyce. Jedna ręka do przodu, druga do tyłu, delikatnie można pochylić się w przód całym tułowiem. Podnosimy na taką wysokość, na jaką dzisiaj możemy sobie pozwolić. I marsz. Super. Rozgrzewamy się, przygotowujemy. Wiecie, te wszystkie ćwiczenia rozgrzewkowe, które robimy, to też są ćwiczenia na to, żeby tutaj troszeczkę nasz obwód brzucha zmniejszyć, żeby wzmocnić, żeby usprawnić ciało. No dobrze. Ok. I ramiona w dół, cały czas sobie maszerujemy. Teraz będziemy wystawiać jedną nogę do boku i drugą. Na takich delikatnie zgiętych kolanach znowu wyciągamy boki tułowia. Jedna, ciach i druga. Jedna, ciach i druga. I ciach. I jedna i druga.
Zatrzymaj się teraz w centrum i zacznij unosić jedną rękę i drugą. Jedną i drugą. I ciach, i ciach. Tak, żeby ręka sobie poszła na wysokość barku. I wiecie, co teraz przed nami będzie? Koordynacja tych ruchów. Czyli ręka i przeciwległa noga. Hop. I hop. I hop. I hop. Dobrze. Lecimy dalej. I hop. I hop. I ręka. I noga. I ręka. I noga. Tak. Okej. Mamy ten ruch. Dobrze. 2 i 1. Zostańcie teraz w rozkroku i będziemy wyciągać jedno ramię do przodu i delikatnie do góry z takim delikatnym skrętem w talii. I raz, i raz, i wyciągnięcie. I zobaczcie, i tutaj też jest taki ruch łagodny na stopach, żeby nie było takich mocnych ruchów, tylko żeby wszystko było miękkie, żeby rozmiękczać też to ciało, żeby ono z nami współpracowało tak, jak my chcemy. Właśnie po to się tutaj spotykamy. Wiecie, na kanale mamy dużo treningów dla seniora, także wybierajcie, ćwiczcie codziennie, bo regularność jest tutaj bardzo ważna. I jeszcze 4 i 3 i 2 i 1. Opuśćcie ramiona i teraz krążenia barkami do tyłu, żeby też poruszyć łopatki. Cały czas sobie delikatnie maszerujemy. I druga strona do przodu, krążymy barkami. Super. No dobra, jesteśmy rozgrzani. Przejdźmy do treningu mięśni brzucha. Będziemy unosić jedną, drugą piętę. Zobaczcie, jedna, druga pięta. Jedna i druga. I teraz ręce przed sobą, unosimy jedną piętę i robimy skręt. Unosimy i skręt. Unosimy. I raz na jedną stronę, raz na drugą. I hop, i hop, i hop. Tak jest, tak jest. I staramy się tą piętę unieść jak najwyżej. A co?
I skręt. I skręt. I oczywiście bardzo mile widziane są uśmiechy. I skręt. I skręt. Jeśli ten ruch mamy już opanowany, to pójdziemy dalej, a jak nie, to sobie zostajemy w tym. I teraz opuszczamy pięty i będziemy na 3 podnosić. I 3. I raz, dwa, i 3. I raz, dwa, i 3. I raz, dwa, i 3. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. No dobra, to skoro mamy już 3, jeśli mamy, bo jeśli zostaliśmy przy pierwszym, też jest dobrze, to może uda się, zobaczcie, delikatnie podnieść nogę. 3. Oderwać ją od podłogi i chwilkę pobalansować. Ale to jest już, wiecie, wersja taka dla mocniej zaawansowanych. Ale próbujemy, może uda się dotknąć tego ćwiczenia. 3. Raz, dwa, trzy. I jeszcze chwileczka w swoim wariancie ćwiczeń. 3, raz, dwa, trzy. I ostatnie 2. Raz, dwa, trzy. Ok, rozluźnijcie się, delikatny marsz, oddychamy to, co jest najważniejsze. Splatamy teraz dłonie przed sobą i będziemy delikatnie unosić jedno i drugie kolano. Jeśli jest nam trudno utrzymać równowagę, to łapiemy się za krzesło, które jest obok. Ja tutaj akurat nie mam krzesła i pracujemy z jedną ręką. Ale chcę, żeby był ten wznos, bo jak my unosimy kolano, unosimy nogę, to ładnie angażujemy te dolne mięśnie brzucha. Czyli wybieramy, albo się opieramy o krzesło, albo jak mamy równowagę, to próbujemy bez krzesła. Albo możemy raz złapać, raz puścić, tak żeby było nam dobrze. Aha, a teraz uwaga, będzie zmiana. 2 razy i 2, i raz, i 2, i raz, i 2. Znowu pamiętajcie, możemy się złapać krzesła, możemy się złapać ściany. Jeśli nie ma równowagi, możemy robić te ćwiczenia siedząc na krześle. To też są bardzo dobre ćwiczenia. I 2. A my tutaj dbamy o mięśnie brzucha. Brzuch seniora to zdrowy, mocny brzuch, który trzyma pion całego ciała, który kontroluje kręgosłup.
Który właśnie ten brzuch nie dopuszczamy do nadmiernej otyłości, żeby było zdrowie. I jeszcze. I teraz pojedynczo. Hop. I hop. I hop. Może uda się troszeczkę wyżej podnieść kolano. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Jej, super. Jedna ręka idzie za głowę, zobaczcie. Druga ręka idzie na biodro. I teraz będziemy robić skłon do boku i łokieć do kolana. Kolano idzie do góry i unosimy stopę na palec. Czyli skłon do boku i łokieć w stronę kolana. Skłon do boku i łokieć w stronę kolana. Tak jest. I hop. I skłon. I łokieć w stronę kolana. Nie robimy ćwiczenia za szybko, żeby się nie zakręciło w głowie. I skłon do boku i łokieć do kolana. I teraz możemy troszkę utrudnić. Może uda się oderwać nogę od podłogi. I hop. Znowu możemy chwycić za krzesło, możemy chwycić za ścianę, żeby utrzymać balans. Napiszcie mi później koniecznie w komentarzach, które warianty wybieracie. I ostatnie powtórzenie. Hop, zmieniamy stronę, czyli druga ręka na głowę, na potylicę. Ręka druga idzie na talię i robimy skłon i skręt z uniesieniem pięty. I skręt. Tak jest. Jak Wam idzie, kochani moi seniorzy? Dobrze? Mam nadzieję, że dobrze. To po ćwiczeniach mi wszystko napiszcie w komentarzach. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii i przede wszystkim ciekawa, czy ćwiczycie, bo to jest najważniejsze. I skłon do boku i może teraz uda się unieść całą stopę i kolano. Aha, możemy się złapać za coś, co jest stabilne. I hop. I do boku. I hop. Tak jest. I do boku.
I 3. Dobrze. 2. Aha. I 1. Wow, okej. No to przechodzimy do marszu, albo siedząc, albo stojąc, tak jak nam najbardziej pasuje. I teraz będziemy wystawiać delikatnie, zginamy nogi, wystawiamy nogę do tyłu, jedną, drugą. I dodajemy wznos przeciwległej ręki. I hop, i hop. Pochylamy się w przód i hop, i hop. Aha. Okej, okej, okej. Góra. A. Dobrze. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I teraz nie przerywając robimy odstawienie nogi do boku i cios do góry. I hop, i hop, i hop, i hop. Tak jest. Pamiętajcie, że ćwiczenia można robić również na siedząco. I hop, i hop. Oddychaj. Uśmiechaj się. Super. 6 i 5 i 4. Tak jest. 3 i 2 i 1. Ok. Teraz jak mamy matę albo mamy dywan, to chcę, żebyśmy mieli miejsce. No tutaj to już jest stanie, a jak siedzimy, to po prostu wystawiamy nogi do boku, żeby sobie przechodzić z jednej strony na drugą, czyli taki krok dostawny. 3. Raz, dostawiamy jedną stopę do drugiej. I raz, 2, 3. I raz, 2, 3. I cios. I raz, 2, 3. I cios. I raz, 2, 3. I cios. I cios jest z odstawieniem nogi. I cios. I raz, 2, 3. I cios. I raz, 2, 3. I cios. Mamy to? No to jeszcze chwilka. 3 i cios. I raz, 2, 3 i cios. I raz. Zobaczcie, jaką gardę tutaj trzymamy przy twarzy. Nic nam nie grozi. Jak my tak mocno ćwiczymy, moc jest z nami, to ta pewność siebie wzrasta. Już Każde spotkanie na macie to jest, wiecie, lepsze samopoczucie. To jest dużo energii do naszych codziennych działań, dlatego tak warto się spotykać. Hop! Wróć do centrum. Na zakończenie pomaszeruj, oddychaj. Wow, wow, wow. Z wdechem unieś ramiona do wysokości barków, z wydechem opuść. Z wdechem unieś do wysokości barków, z wydechem opuść, jeszcze spleć dłonie za sobą, złap tutaj albo za łokcie, albo za przedramiona, zrotuj barki na zewnątrz, tak żeby uwypuklić klatkę piersiową, przechyl szyję w jedną stronę, wróć do góry, w drugą stronę głowę, wróć do góry i teraz z uśmiechem, kochani moi seniorzy, zaczynamy nowy dzień. Dajcie mi znak w komentarzu pod filmem, jak Wam było, jak się mają Wasze brzuchy i pamiętajcie, że efekty przychodzą wtedy, kiedy ćwiczymy regularnie i ta regularność daje nam najwięcej mocy. A Wy ćwiczycie regularnie? Dawajcie mi znaka. I teraz jesteśmy gotowi, kochani, żeby powiedzieć nasze dwa magiczne słowa, bo bez nich się nie obejdzie. A zatem 3, 2, 1, mamy to! Woo, woo, woo! Dziękuję Wam bardzo za wspólny czas. Zapraszam Was na kolejne treningi. Mamy ich dużo na moim kanale Seniorzy. Ruszamy się, niech moc będzie z Wami. Buziaki. Mua, ha, ha, woo!